Więc to są nasi goście. To o nich mi mówiłaś, matko.
Tak, Konorze.
A to jest ta, która pokonała moich żołnierzy, tych, których wysłałem do odbicia wioski.
Tak.
A teraz się na mnie gapi. Co to jest, matko? Nie widzę dość wyraźnie.
To elfka, Konorze. Widywałeś już elfy. Bywały już u nas na zamku.
A, już pamiętam. Kazałem uciąć im uszy i nakarmić nimi psy. <laughs> Żuły je godzinami. Mam to wysłać do psiarni, matko?
Konorze, błagam, nie rób nikomu krzywdy.
Mamo? Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Och, dzięki Stwórcy. Konorze, Konorze, słyszysz mnie?
Odejdź ode mnie, głupia kobieto! Zaczynasz mnie nudzić!
Na oddech Stwórcy! Co tu się stało?
Szara strażniczko, proszę, nie rób krzywdy memu synowi. On nie odpowiada za swoje czyny.
Tu jestem. Tu jestem. Ha, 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 ha.
Tak mi się bardziej podoba. Już nie krzyczy. Teraz mnie zabawia. <laughs>
Nie chciał tego zrobić. To wina maga, tego, który otruł Emona. To od niego wszystko się zaczęło. To on przyzwał demona. Konor próbował tylko pomóc swemu ojcu.
I zawarł z demonem umowę, by móc to zrobić? Głupie dziecko.
To była uczciwa wymiana. Ojciec żyje tak, jak chciałem. Teraz moja kolej, by zasiąść na tronie i wysłać wojska na podbój świata. Już nikt nie będzie mi mówił, co robić.
Nikt mu nie będzie mówił, co robić. Nikt! <laughs>
Cicho, stryju! Ostrzegałem cię, co się stanie, jeśli dalej będziesz krzyczał, prawda? Ostrzegałem! Ale nie unośmy się. Ta kobieta dostąpi oczekiwanej audiencji. Powiedz, kobieto, po co tu przybyłaś? Pomóc mnie, ojcu, sobie? Komu konkretnie? Nie potrzebuję pomocy. Sam potrafię wszystko zrobić. Nieprawdaż, matko?
Nie. Nie sądzę.
Oczywiście, że nie. Od czasu, kiedy odesłałaś moich rycerzy, nic tylko zabierasz mi zabawki. Szczerze mówiąc, robi się to nudne. Chcę rozrywki, akcji. Ta kobieta zepsuła mi zabawę, ratując tę głupią wioskę i teraz za to zapłaci.
Nadchodzą kolejni.
Dwa razy nie trzeba mi tego powtarzać.
Tiganie! Tiganie, nic ci nie jest?
Już mi lepiej. Mój umysł znów należy do mnie.
Błogosławiona niech będzie Andrasta. Nie wybaczyłabym sobie, gdybyś zginął. Sama cię tu przyprowadziłam. Ach, ależ jestem głupia. Proszę. Connor nie jest za to odpowiedzialny. Na pewno można go jakoś ocalić.
Connor nie jest już dzieckiem. To plugawiec.
Ty! Ty to zrobiłeś Connorowi!
Nieprawda! Nie przyzwałem żadnego demona. Mówiłem już! Proszę, pozwól mi pomóc.
Pomóc? Zdradziłeś mnie! Ściągnęłam cię tu, byś pomógł memu synowi, a ty otrułeś mojego męża!
To ten mag, o którym mówiłaś? Nie wspominałaś przypadkiem, że zamknięty jest w lochu?
Był tam. Myślałam, że padł już ofiarą tych potworów. Ktoś go musiał uwolnić. Przydać się nam? Za to, co zrobił, powinien zostać stracony. Gdyby nie on, to wszystko nie miałoby miejsca.
Twoja dyskrecja pozwoliła mu działać, Lady Isoldo.
Ale ja...
Wiem, co musisz sobie o mnie myśleć, pani. Wykorzystałem twój strach, przepraszam. Ja nie miałem pojęcia, że do tego dojdzie.
Cóż, nie odrzucę jego pomocy. Jeszcze nie. A jeśli Connor naprawdę jest plugawcem...
On nie zawsze jest demonem, którego widzieliście. Connor nadal ukrywa się gdzieś tam w środku i czasem udaje mu się zyskać przewagę. Proszę, ja chcę go tylko chronić.
Czy nie od tego wszystkiego się zaczęło? Najęłaś maga, by w tajemnicy uczył Connora. Chciałaś go w ten sposób ochronić.
Gdyby odkryli, że Connor ma w sobie magię, zabraliby mi go. Myślałam, że jeśli nauczy się wystarczająco dużo, by umieć to ukrywać, to...
Demon, który opanował Connora, musi zostać zniszczony. Zabicie Connora to najprostsza droga do osiągnięcia tego celu. Jest jednak inny sposób. Mag mógłby zmierzyć się z demonem w pustce, nie czyniąc krzywdy samemu Connorowi.
Co masz na myśli? Demon jest wewnątrz Connora, prawda?
Nie fizycznie. Demon zbliżył się do Connora w pustce, gdy chłopak śnił. I to stamtąd go kontroluje. Możemy wykorzystać łączące ich więzy, aby odnaleźć demona.
Więc możesz wejść do pustki? I zabić demona, nie robiąc krzywdy mojemu synowi?
Nie, ale mogę umożliwić to innemu magowi. Zwykle wymaga to pewnej ilości lyrium i obecności kilku magów, ale ja dysponuję magią krwi. Lyrium zapewnia rytuałowi energię, ale ja potrafię czerpać tę moc z energii życiowej kogoś innego. Tyle, że ten rytuał wymaga jej bardzo dużo. Tak naprawdę to pochłania cały jej zapas.
Więc ktoś musi umrzeć? Ktoś musi zostać złożony w ofierze?
Tak, a potem wyślemy innego maga do pustki. Ja nie mogę tam wejść, bo będę odprawiać rytuał. Może nie powinienem był o tym w ogóle wspominać. To niezbyt zachęcająca możliwość.
To prawda. Albo mój syn, albo ten, kto się poświęci dla jego ratowania. Niech to będę ja. Oddam za niego życie.
Co? Izoldo, oszalałaś? Emon nigdy by się na to nie zgodził.
Albo ktoś zabije mego syna, żeby zniszczyć to, co kryje się w jego wnętrzu. Albo ja oddam życie, aby mój syn mógł ocalić swoje. Dla mnie wybór jest prosty.
Magia krwi. W jaki sposób mogłaby nam tu pomóc? Nie da się naprawić krzywdy jeszcze większym złem.
To rozsądny wybór, skoro mamy ochotniczkę.
Connora nie można w tej sytuacji za nic winić. Nie powinien za to płacić.
To twój wybór, moja droga. Wiesz o tych sprawach więcej ode mnie i to ktoś z twoich kompanów musi wkroczyć w pustkę. Decyzja należy do ciebie.
Jeśli istnieje choćby cień szansy na ocalenie Connora, to tak.
Pokładasz nadzieję w tym młodym magu? On otruł Emona. Równie dobrze może zaczerpnąć mocy z twojej krwi i nas zaatakować.
Byłby głupcem, gdyby tego spróbował. Nie. Jestem gotowa mu zaufać. Oddam życie za szansę naprawienia tego, co zrobiłam.
Nadal jestem temu przeciwny, ale to nie moja decyzja.
Mój syn czeka na twoją decyzję. Podejmij ją szybko. Dziękuję. Jeśli to ma ocalić mego syna, nie boję się śmierci.
Więc kto wstąpi do pustki? Któryś z twoich towarzyszy?
Zauważyłam, że nie pytasz mnie o zdanie. Nieistotne. Zrobię to, bo jestem posłuszną ci niewolnicą.
Masz moją wdzięczność po wsze czasy. Stwórca z tobą, pani.
Oby nie. Tylko by mnie rozpraszał.
A więc zaczynajmy.
Czy to ty, Connor? Słyszę cię! Już idę!
Ojcze, gdzie jesteś? Nie rozumiem. Tak tu zimno. Chcę do domu! Proszę, ojcze, chcę ci tylko pomóc.
Ty tam widziałaś mojego syna? Ja go słyszę, ale nie mogę odnaleźć. Ta przeklęta mgła sprawia, że kręcę się w kółko.
To pustka. Wasz gatunek nie umie tu podróżować. Nie bardziej niż we śnie.
Ja nie rozumiem. Gdzie mój Connor?
Znajdę go dla ciebie, skoro lekkomyślnie dałam słowo. Zostaw to mnie.
Nie. Nie, próbujesz wyprowadzić mnie w pole. Nie wierzę ci. Connor! Connor, gdzie jesteś? Zostaw mnie, chcę odnaleźć syna. Coś mu się stało, czuję Jest tam kto? To wszystko moje. Halo!
Kim jesteś? Czy to przez ciebie ojciec jest chory? Powiedz mi! Natychmiast!
Sio, biegnij się pobawić, czy coś?
Nie! Jesteś tu, by skrzywdzić ojca! Wiem to! Nie pozwolę ci!
Zapłacisz za to!
To przez ciebie ojciec jest chory! Pomogę mu! Nie zatrzymasz mnie!
Błogosławiony, który istniejesz pod wzrokiem Stwórcy.
Czemu wciąż robisz mi krzywdę? Czemu próbujesz mnie powstrzymać?
Dość tych gier. Daj mi to, czego chcę.
Intruz! Wypędzę cię stąd! Wyjdź stąd! Musisz wyjść! Powstrzymam cię! Zobaczysz!
Jak sobie życzysz?
Ojciec błądzi. Szuka mnie uwięziony w mojej pajęczynie. Tak powinno być! Dlaczego się w to mieszasz?
Czemu mówisz poprzez złudzenia? Chodź, porozmawiajmy.
Nie. Czas już na ciebie. Nie nalegaj, bo inaczej źle skończysz.
Dobrze więc. Koniec sztuczek. Spotykamy się teraz twarzą w twarz. Widzisz moją prawdziwą postać i stoisz w mej domenie. To tutaj jestem najpotężniejsza, a jednak nie mam ochoty mierzyć się z tobą. A i ty nie powinnaś być tak chętna, by zmierzyć się ze mną. Może zamiast tego porozmawiamy?
Nie stanę się plugawcem. Nieważne, czego spróbujesz.
Jedną duszę już mam w posiadaniu. Nie potrzebuję kolejnej. Nie musisz się tego bać. Chcę tylko porozmawiać.
Uważasz mnie za głupią? Wiem, że z waszym gatunkiem nie ma żadnych targów.
Cóż, przykro. Dobrze więc. Chcesz potyczki, a więc ją dostaniesz. Zobaczymy, czy twoja moc równa jest twojej bezczelności, istoto.
Nie macie szans! Magią! Skończmy to!